No witam, witam Was, kochani, znów. Tak na krótko, bo <laughs> taka pora, że trzeba byłoby się z Wami troszeczkę podzielić informacjami, co tam u nas na naszym poletku. Tak jak i Wy horendujecie, pielęgnujecie. No dzisiaj już pokazuję naszą bryzę ze Strzekęcina. <laughs> Pamiętajmy, no tak się złożyło, że odmieniliśmy sobie to trochę, ale to dobrze, tak się zdarza. Oczywiście kaliska bryza tak samo się dobrze chowa, a my, cóż, pokazuję to na końcu kwitnienia. Nie było znów sposobności. Cały zagon ziemniaka był obsiany, przykryty tym kwiatem. Pięknie się to prezentowało i cieszę się, że to tak działa, bo ziemniak jednak jest zdrowy, no, ma też co jeść. Widzieliśmy to przecież wcześniej, kiedy dawaliśmy obornik, ale dzisiaj jest już taki miesiąc też jakby przełomowy. Mamy początek lipca i ziemniak no, w tym okresie zawsze nam jakieś tam pokazywał już słabości. Te tutaj akurat słabości nie występują i oby tak zostało. Jeszcze 2 miesiące wegetacji, niecałe, ale jest. I tutaj patrzymy też na stonkę, która operowała na początek, ale zbieraliśmy intensywnie, bo zawsze wtedy trzeba intensywnie, jak najwięcej w tych pierwszych nalotach, a później jest łatwiej, bo tych jajek już nie ma.
No a też póki co nasz Figaro owies czeka też do żniw razem z nami. Ściana odciętego zboża przy tej drodze. No widać tutaj wyraźnie, że jednak jest susza. Jest sucho, trawa prawie że już wyschnięta. No ale zboże oczekuje do tej ostatniej fazy takiego spokojnego, można powiedzieć, dojrzewania, no a nie potwornych upałów. Oby nie. Zobaczymy. No dziś, jak już mówiłem, 5 lipiec i temperatura 31-32, ale gdyby nie była większa, to może to spokojnie dotrzymać. Z pokorą będziemy wyglądać finału, oczywiście licząc się z pogodą. I my tu jesteśmy, nasza bryza z nami. No, sianko się już prawie wysuszyło. Połączymy to z naszymi kopeczkami. No i załadujemy. Na co? Zobaczymy. No, to się domyślił, <laughs> czym przyjadę i zbiorę to sianko, ale jak się ktoś zaskoczył tym, co pokazuję, to dobrze. Mamy przykład naszej bardzo ładnej doki, którą postarałem się znów ocalić od zapomnienia i mam nadzieję, że się Wam spodoba, <laughs> bo jednak to kultowe auto, jak wiecie, no chyba ktoś, kto w tym kultowym serialu, ja uważam najlepszym serialu moich czasów, mojego życia, to obecnego właściwie w tym realiach osadzonego, to jest Rancho. <laughs> Pamiętacie tam tą dokę? No i dzisiaj jest to prawie ten sam egzemplarz, prawie mówię, bo oczywiście kolorem inny, ale tak troszkę technicznych danych, tak na rzut oka tylko, to wiadomo, że to jest Volkswagen Transporter T-4, popularna doka w przypadku, kiedy jest dubel kabina, tak to się nazywało. No ten krótsza, można powiedzieć, przestrzeń do załadunku, ta paka, no jest oczywiście do takich, no niewielkich prac, może nawet właśnie takich dostawczych, bo historia dostawczych samochodów w Polsce, no, zaczęła się już bardzo dawno i nie mam tu zamiaru Wyręczać naszych wspaniałych kolegów, którzy mają świetne programy o tych właśnie samochodach dostawczych. No wspomnąć tutaj tylko, wspomnieć należy kultowe, czyli Nysa, Żuk, Tarpan później, no różnego już potem przeobrażenia rodzaju Syreny, Bosto i tak dalej, ale to, co tutaj, <laughs> no to jest taka maskotka moja. Ja uważam, że to jest bardzo, bardzo świetny samochód i zresztą jak przystało na technologię i technikę niemieckiego konstruktora i producenta. No przecież w tych latach 90. ona królowała, ona była wszędzie wzięta. Ta wersja T-4 była produkowana od 1992 roku. Ten rodzaj, ten model. No w 2003 roku już weszła piątka, ale ona dzisiaj żyje, pewnie jest jeszcze bardzo, bardzo wiele takich egzemplarzy, ale niekoniecznie zachowanych w takim no, dobrej kondycji. Postarałem się zrobić z nią tak jak trzeba. Przyłożyłem się, ona jest wdzięczna do roboty, bo tam jest dostęp, można zrobić to samemu wszystko i samemu to też zdziałałem. Zobaczcie z bliska. Silnik ma oryginalny oczywiście, jeszcze nie podlegał remontowi żadnemu. No i nie ma też wiele przebiegu, bo 148 tysięcy to nie jest za wiele, jak na tego dieselka. Te pięknie profilowane nadkola bardzo mi się podobają, to są oczywiście metalowe. Później to już tylko sam kompozyt, plastyk. A to, co tutaj mamy, to oryginał, oryginał do końca. Pracowałem nad nim trochę, tak jak i nad tym naszym turem, <laughs> ale bardzo się cieszę z efektów, bo jak widzicie, to przyjemnie, kiedy stoi się, siedzi się w samochodzie, którym no, jest ta oryginalność i ten ślad tej technologii wykonania, czystości wykonania i funkcjonalności, bo ten samochód, muszę wam powiedzieć, jest bardzo, bardzo funkcjonalny. Wszystko to, co jest zastosowane, to jest po prostu potrzebne, no i przemyślane, taka jest prawda. Każdy jeden szczegół od drzwi, wysokości, zamykania, działania foteli tutaj właśnie na przedzie, ruchomych oczywiście, składanych, no i przestrzeń pod nogi, albowiem był to samochód, który na pewno Był bardzo wykorzystywany przez brygady remontowe, gdzie naprawdę trzeba było dojechać przynajmniej w 6, no to tu spokojnie można było tutaj zapakować <laughs> 6 osób i spokojnie dojechać do miejscu na plac budowy. Wszystko to, co tutaj mamy i widzimy, zostało naprawdę odnowione. No tapicerka jest nowa, przyznam się, no ale już pozostałe części tylko i wyłącznie podlegały renowacji. Cieszę się, że ten egzemplarz przeżył razem z nami. Tu zajrzymy troszkę do silnika też. Jak zwykle najważniejsze to oczywiście oryginalność i ten samochód pozwala naprawdę przez żywotność tych elementów, pozwala na zachowanie tej oryginalności, aczkolwiek no to, co się należało mu <laughs> zrobić na nowo, no to się zrobiło, ale jak widzicie wiele, wiele tutaj tych oryginalnych oznakowań jest. No, co zawsze było problemem, no to wlot do baku i tu pięknie zachowało nam się, odrestaurowałem, bo taka prawda, ale zachowało się właśnie zamykanie, <laughs> bo to jest najbardziej takie chyba widziałem newralgiczne miejsce. No a poza tym nowe resory, no nowe sprężyny, przepraszam, nowe również i tarcze hamulcowe, oczywiście klocki, reszta sprawdzona, no tu podwozie wykonserwowane. No można powiedzieć, że kolejne <laughs> 20 lat żywota to spokojnie mógłby ten samochód przeżyć, <laughs> gdyby nie manipulacje unijne, ale to też będzie chyba realne dla tego samochodu, bo w końcu stanie się zabytkiem i tak uważam, powinien taką funkcję i taki status przyjąć, prawda? Także to, co mogłem pokazać, zobaczyliście. Tu na skrzyni oczywiście nowa podłoga, to jest ważne, przypomnę, tu mamy niezabudowane, teraz takie okieneczka, które tu są, to ktoś, kto by nie wiedział, <laughs> do czego to służy, no wszyscy, co używali ten samochód, wiedzą doskonale, ale to sprawia kłopot niektórym, więc powiem, to jest zabudowane pleksi. To oryginalne pleksi już nie jest produkowane, tam było troszkę uszkodzenia, jest w czyszczeniu, więc go tutaj kiedyś założę na pewno, ale kiedy i do czego służyło? No niektórzy mówili, że duże gabaryty można tam przejąć, nie. Oczywiście służyło, kiedy burtę otworzymy, to widzimy, że okienka te właśnie tutaj w tej burcie tylnej będą odpowiadać Tu powierzchni tym światłom, tego światła tylnego i te lampy pokazują kierunkowskaz, stop i pozycyjne. Doskonale to widać i w czasie, kiedy potrzebujemy przewieźć długie elementy, no to oczywiście możemy burtę opuścić, załadować pakę i jechać spokojnie, nie uwłaczając przepisom. No może jeszcze ówczesnym, ale na pewno spokojnie komunikujemy się z tylnym samochodem, który jedzie za nami, jaki mamy zamiar. Także nasza doka wygląda tak. Dzisiaj będzie miała zadanie trochę rolnicze, <laughs> bo po prostu załadujemy na nią sianeczko. Bardzo bezpiecznie to będzie, nie będziemy tutaj specjalnie jakoś tak drastycznie pracować, żeby uszkodzić cokolwiek, nie? A tak szczerze mówiąc, to też nasz egzemplarz, powiem tak, śluby i wesela obsługuje. <laughs> Transporter T-4 służy pani młoda i pan młody, może być jeszcze świadek, więc cała załoga w naszym transporterze się na pewno by tu zmieściła. Nie mam zamiaru eksploatować go już na budowach i również gdzieś, gdzie mógłby znowu być zabetonowany, a potem, żeby go otworzyć i żeby odzyskał swój blask, no trzeba było się trochę napracować. Także taki egzemplarz będzie dzisiaj służył do naszego transportu, naszego sianeczka do krów żywicielek. No ale oczywiście zapomniałem wam pokazać ten nasz silniczek. O. No, jak wiemy, to jest jednostka TD, a więc w 92 roku postanowiono o zmianie silnika na doładowanie i ta sprężarka tutaj działa. Nie znam się tak aż bardzo, żeby powiedzieć o tym wszystko i nie mam zamiaru. Są wspaniali ludzie, koledzy, którzy na YouTubie to właśnie praktykują. Powodzenia życzymy i zawsze się cieszę, kiedy mamy te filmy, bo przecież dzięki nim mamy dostęp do i wiedzę, jak coś naprawić, jak coś odkręcić, jak się dostać do czegoś. Bo nieraz jest bardzo prosty sposób, a my nie kombinujmy i posilmy się wiedzą, którą już mają inni koledzy. Jak widzicie, wszystko gra, jest sucho, cicho, widać, że silnik jest ciasny, no i tyle. Natomiast jeden mankament, no to oczywiście to, co wszyscy przeżywają, niezależnie od samochodów, czy to osobowych, czy to takich, no Ja uważam, <laughs> że znów mógłbym protestować, no ale co? Ta gadzina sama wie, gdzie ma albo gdzie znajdzie swoje dobre miejsce. No to ten właśnie osobnik kuna, przeważnie kuna, dostaje się pod maskę, no i jakimś zamiłowaniem strasznym gryzie ile chce tą właśnie to wygłuszenie. To jest, uważam, <laughs> jak się ktoś zapomni i nie wie, a zostawi długo samochód i zdarzy mu się coś, no to może pod maską już wcale nie zobaczyć tych resztek nawet. No ale tutaj jeszcze są, no to niech są. Może <laughs> jak się uda albo będę chciał, no to kto wie, czy tego nie uzupełnimy albo nie zamienimy. Zobaczymy. Na razie to jeszcze nie przeszkadza. No to do roboty ze sianem. Tak po mojemu troszeczkę wysokie obroty, tak chociaż że 100 obrotów mniej, tak mi się wydaje, ale to na wtryskach regulacja, ja się na tym nie znam. No, w temacie owsa wielokrotnie żeśmy się już wypowiadali i dzisiaj tylko tak podsumowując to ostatnie zdarzenie, w sensie, że zawożę to dla krów to sianeczko, to takie spojrzenie, o proszę, słoma, no Figaro rośnie od metra do metra 10, może nawet 15. No, takie były kiedyś słomy, bo gatunki owsa szły w tym kierunku, żeby tą słomę pozyskiwać, taka prawda. No i dzisiaj po tych wielu, wielu latach już każdy z technologii żywienia i w ogóle w technologii rolniczej zmieniło się wiele. Są bardzo niskie, niskopienne zboża. Pszeniczka może mieć nawet 25 cm <laughs> albo 30, a owies również może nieco wyższy, ale na pewno mniej niż to. A tutaj mamy przykład właśnie Wyrośniętego, słusznie wyrośniętego figara, który rósł, rósł, no aż wyrósł, a teraz czeka na okres już taki konkretny dojrzałości, którą po prostu skonsumujemy. Taka jest prawda. Natomiast trzeba powiedzieć, że z tego ziarna kiedyś, z tego owsa bardzo dużo produkowano i zasłużony owies do dzisiaj służy ludziom, bo przecież kto nie wie o płatkach owsianych, prawda? Kto też konkretnie patrząc na sprzedaż w przemysłowych hodowlach, właściwie tak można powiedzieć, drobiu i innych zwierząt, można powiedzieć, owies też dzierży palmę pierwszeństwa, albo raczej główną, jedną z głównych ról. No już nie mówię o koniach, na przykład dzisiejszego chowu koni. Dzisiaj owies jest podstawą. Natomiast słoma również była, można powiedzieć, bardzo, bardzo użyteczna. Mówiłem już o tym, że ona jest bardzo, ale to prozdrowotna, prawda? Bo i napary ze słomy, i sieczka, i w ogóle można powiedzieć to, że w sienniku, gdzie się spało kiedyś, przecież na słomie spaliśmy, no to najczęściej był owies, no ale również było żyto. No to trzeba powiedzieć i oddać sprawiedliwość naszemu owsowi, że dzielnie nam towarzyszy i służy człowiekowi. To jest ważne. Natomiast na pewno jeszcze ostatnie czasy to takie bolesne trochę, co powiem, bo jakoś się tak nigdy nie umiem przyzwyczaić, kiedy się usłyszałem, powiem, że barbarzyństwo. Tak to kiedyś słyszałem, nawet kiedyś widziałem, ale zamykam oczy, tematu chyba nie powtórzę, zaznaczę tylko, że żywy owies jako ziarno próbowano spalać w piecach centralnego ogrzewania. Masakra. No ale tutaj jesteśmy na naszym zagonie. Myślę, że to, co już wspomniałem i wspominam zawsze, ta pogoda jest najistotniejsza. Czekamy na nią do końca tego miesiąca. Chyba się to wszystko już rozstrzygnie i znów będą wszystko razem, całe zboża, bo przecież ta pogoda nam tu przyspiesza o ten cykl wegetacji roślin jest zupełnie zaburzony, ale generalnie jest przyspieszony. Może nawet o 2, 3, a nawet miesiąc. Także czekamy do żniw, a póki co dalszy ciąg ładunku, załadunku naszego sianka.
A jak się sprawdza, czy suche, czy nie, to już pamiętamy, nie? Jeszcze raz pokażę. Bierzemy wiązkę siana. Jak się pokręci, to się ma urwać. Jak się urwie, na pewno siano jest suche. No niczym pan Więcławski z naszego wspomnianego kultowego serialu Rancho. Odjeżdżamy. <laughs> Haha, trzymaj się, panie wójcie.